Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć e, o metodzie, jaką stosuję od jakiegoś czasu. Jest to metoda um, Access Bars. E, I jest to metoda uzdrawiania, raczej usuwania blokad energetycznych. I dlaczego chciałabym o niej powiedzieć? Dlatego, że uważam, że to jest świetna sprawa, jeżeli ktoś chce ruszyć dalej ze swojego życia, pokonać wszelkie blokady i stać się po prostu sobą, pozbyć się tych wszystkich warstw, które Wam przeszkadzają, które nie pozwalają być sobą. Ja muszę powiedzieć, że ja wiele um, technik stosowałam i, i chyba naprawdę stosowałam i uczyłam się um, prawie wszystkiego, bo zaczynałam od e, N L P e, i life coachingu, potem, czy może na początku było Reiki, e, potem N L P, life coaching, um, e, shamanic meditation, um, ustawienia rodzinne, nie pamiętam, angelic healing. Um, tak wiele tego było, że już naprawdę nie pamiętam. Wszystkie, wszystkie te formy tego uzdrawiania naprawdę mi się bardzo przydały. Poznać siebie przede wszystkim i poznać um, sposób, w jaki chcę pracować z ludźmi. Ale muszę Wam powiedzieć, że Access Bars Consciousness, e, czy jak to się nazywa po Polsce, chyba po Polsce my to nazywamy metoda barów, bars, barsów, jest, jest fascynujące. Dlatego, że mm, nie mówię tego na swoim przykładzie, bo oczywiście mogę powiedzieć, że poprzez pracę z barami, poprzez e, clearing statement, który używa się w barach, w Accessie, e, można pozbyć się wszelkich blokad, wszelkich e, opinii na swój temat, nie tylko na swój temat, w bardzo, bardzo szybki sposób. Ja bym powiedziała, że w magiczny sposób, bez potrzeby zagłębiania się a w tą całą historię, ten cały dramat i przeżywania tego tak bardzo, jak to jest na przykład w ustawieniach. I, i przede wszystkim, co robią bary, rozszerzają naszą świadomość. I to do takiego stopnia, że zaczynamy patrzeć na to życie z zupełnie innej perspektywy, że szerszej perspektywy, um, i zaczynamy patrzeć na siebie w zupełnie inny sposób i przestać ocenić. I taką chyba podstawową rzeczą, która, która jest charakterystyczna w Accessie, to jest brak oceny czegokolwiek. Ocena i y, struktura, jaką chcemy zawsze gdzieś tam się przy, przy, przyporządkować, jest to coś takiego, co nam przeszkadza, przeszkadza być szczęśliwymi, prze, przeszkadza być sobą. Ale chyba przede wszystkim o to, żeby być szczęśliwym w życiu, prawda? No więc e, co to są te, te, te bary? E, to są, to są trzydzieści siedem, to jest trzydzieści siedem punktów na głowie, które, które są połączone ze sobą i każdy z tych punktów jest, są, jest odpowiedzialny za inny, inna część życia. Tutaj mogę, akurat trzymam tabelę i mogę powiedzieć, że na przykład pieniądze, kontrola, kreatywność, Tworzenie struktur, life forms, tworzenie połączeń z ludźmi, świadomość, nadzieja i, i marzenia, seksualność, radość, smutek, ciało. I te wszystkie punkty, kiedy, kiedy, kiedy się dotyka na głowie, tam jest to pewien system, jak to się, jak to się robi, one tak działają w taki sposób, że to nieważne, czy ktoś wierzy w to, czy nie wierzy, po prostu tak to działa i te punkty roztapiają, jeśli mogę tak powiedzieć, te nasze blokady, czy też przekonania, które nam nie służą, a przede wszystkim, które nie są nasze, bo my część tych, a część albo większość rzeczy, które nosimy w sobie, nie są nasze, są, pochodzą z społeczeństwa, z rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej i nie pozwalają nam być sobą. Ja tu jestem trochę zainspirowana mówieniem o barach dzisiaj, dlatego że e, pod wpływem pewnego programu, który ja robię z ludźmi i, i tak też doświadczenia, dlatego że wcześniej mieszałam life coaching z, z Reiki czy z jakimś uzdrawianiem intuicyjnym i nie było takich efektów, efektów jak teraz mieszam bary z life coachingiem i to są naprawdę świetne efekty, bo um, po pierwsze bardzo, bardzo szybki sposób dla, dla danej osoby. Teraz ostatnio zajęłam się coachingiem inside out, gdzie pomagam ludziom też e, stworzyć nie tylko taki wewnętrzny balans, ale e, znaleźć wewnętrzny balans, ale stworzyć też wizerunek, więc, więc bary pomagają mi um, pokonać taką e, um, wewnętrzne ograniczenia albo y, wyjść poz, poza tych, poza tych ograniczeń. E, I jeśli mogę coś polecić, jeżeli szukacie um, czegoś, co naprawdę jest skuteczne, co jest naprawdę e, fajne i, i, i przynosi dużo radości w życiu i pomaga Wam, przede wszystkim pomaga Wam e, żyć z takim ease, z takim, um, z taką um, attitude, <laughs> jakby to powiedzieć po polsku, um, with joy. To Access Bars e, jest naprawdę, naprawdę fajną rzeczą, którą bym polecała. Um, jeżeli chcecie uzdrowić swoje życie, swoje ciało, jest to jest no świetna, świetna, świetna rzecz. I do tego dochodzi jakaś, do, do tego dochodzi filozofia, może nie to co filozofia, bo w barach nie ma filozofii, ale jest coś takiego, że mm, nie ma oceny. Czyli możecie stać się wszystkim i, i, i możecie robić co się chce, co chcecie. Oczywiście jest to zawsze zgodne z wewnętrznym odczuciem, ale, ale wychodzimy poza ocenę i to du- dużo daje wolności wewnętrznej, we wolności. Pomaga wyjść poza strukturę tego, gdzie jesteśmy i tego, co powinno być. Tak naprawdę chodzi o to, żeby wyjść poza to, co powinno być.
Ja na, nadal się czegoś uczę w moim życiu, oczywiście. A ja myślę, że każdy z nas ma jakieś rzeczy do pokonania, do nauczenia się dla siebie. Ale, ale właśnie bary, jeśli nie wiem, czy mogę Wam to pokazać, jak to wygląda, ale pewnie nie będzie widać. To jest taka tabela barów. Przybliżę może. A, tak to, to tak to wygląda. To chyba było dzisiaj na tyle. Ja serdecznie dziękuję za uwagę i za... Przepraszam trochę za tą moją niesklejność e, polską, bo dlatego, że przebywam tu już w Irlandii osiem lat, no i, no i czasami się zapomina tych polskich. Nie to, że zapomina się polskich słów, ale, e, ale nie ma tej takiej płynności w mówieniu po polsku, bo jednak pracuję z klientami po angielsku, pracuję w pracy po angielsku, więc wszędzie po angielsku. E, I za to może przepraszam, chociaż nie powinnam. E, Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia, cześć.